Dzień dobry, tym razem z propozycją świetnego prezentu dla dzieci, ale jak widać ja jestem uśmiechnięta, czyli to również jest świetny prezent dla dorosłych, moi kochani, słuchawki bezprzewodowe. Słuchawki bezprzewodowe Panda są właśnie tak pięknie wyglądają, prawda, że bardzo słodko, ale przede wszystkim mają świetną funkcję. Słuchawki podłączamy do telefonu poprzez Bluetootha, moi drodzy, także bierzemy tylko telefon do ręki, włączamy Bluetooth i od razu telefon nam wyszukuje słuchawki. Podłączamy sprzęt i oczywiście jest już, słuchawki są sparowane z telefonem. Możemy również słuchawki podłączyć za pomocą kabla do urządzenia dowolnego. Mamy takie wejścia. I oczywiście przed użyciem musimy słuchawki naładować. Mamy tutaj wejście, mamy wtyczkę i podłączamy, tutaj mamy wejście do podłączenia słuchawek do kabla i do ładowania. I już opowiem, moi drodzy, jak słuchawki działają. Przez słuchawki świetnie można słuchać muzyki. Nie dość, że są bardzo piękne, ale są również bardzo praktyczne. Słuchamy muzyki, ale oczywiście jak ktoś do nas zadzwoni, jest tutaj możliwość przełączenia. Jest taka słuchawka na nauszniku. Włączamy słuchawkę i będziemy słyszeć odbiorcę w telefonie. Moi drodzy, jeżeli ktoś, odbiorca, z którym rozmawiamy, zakończy rozmowę, to już nic nie musimy przyciskać, a jeżeli my chcemy pierwsi zakończyć rozmowę telefoniczną, wciskamy przycisk słuchawki i automatycznie dalej będziemy słuchać muzyki i muzyka automatycznie nam się włączy, już nic nie musimy włączać. Słuchawki MP3. Mamy tutaj również włączanie i wyłączanie słuchawek. Mamy możliwość przewijania, cofania utworów, zmieniania do przodu. Także słuchawki są bardzo fajne i już właśnie objaśniam po kolei na zbliżeniu, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, jak funkcjonują te słuchawki. Słuchawki bezprzewodowe Panda i już pokazuję, jak one funkcjonują. Mamy wejście na kabel USB, którym ładujemy słuchawki. Tutaj wkładamy i podłączamy do prądu. Słuchawki jak są naładowane, możemy już je używać. Mamy przycisk włączania słuchawek. Tutaj włączamy i wyłączamy słuchawki. W momencie, kiedy dzwoni do nas telefon, tu jest przycisk, którym naciskamy, żeby odebrać telefon. Jeżeli odbiorca pierwszy się rozłączy, już nic nie musimy włączać, a automatycznie dalej będziemy słuchać muzykę. Tutaj jest przycisk MP3. Tutaj zmieniamy utwory. Tutaj tymi przyciskami zmniejszamy i zwiększamy głośność. Przycisk odbierz, rozłącz, wykonaj połączenie.
I jeszcze mamy tutaj możliwość włożenia karty pamięci. Tutaj możemy włożyć kartę pamięci. Słuchawki również możemy wykorzystywać przewodowo. Możemy podłączyć kabel tutaj i kabel do drugą końcówkę do sprzętu.